Bądź mną. Nikomu bliżej nieznana osóbka. Załóż partię. Nazwij ją 1000 złotych na każde dziecko. Załóż fanpage partii. Pisz tylko o 1000 złotych na każde dziecko. Reklamuj się natrętnie, zwłaszcza na forach PiSu. Reklamuj się też na forach prosocjalnych. Ludzie pytają cię o różne rzeczy. Zawsze, nieważne o co pytany, opowiadaj o 1000 złotych na każde dziecko. Idź do Urzędu Stanu Cywilnego, zmień imię i nazwisko na 1000 złotych na każde dziecko. Spamuj nie tylko internet, proś Grażyny z forów, by agitowały na twoją rzecz. Załóż pełno patusiarskich lokalnych grup nacisku. Wieszaj na mopsach i innych urzędach ulotki, plakaty, banery. W zasadzie to niech robią to Grażyny, tylko im wysyłasz szablony. Zakładasz własne forum pod tytułem 1000 złotych na dziecko. Opowiadasz o tym, jak zbawienne skutki to przyniesie. Każdy drobny hejt banujesz, każdą próbę polemiki banujesz, każdego o niepolsko brzmiącym nazwisku banujesz. Najgorsze kółko wzajemnej adoracji, jakie widział świat. Jest was coraz więcej. Ludzie się przekonują, nie tylko patusy. Mówisz, macie czas, róbcie dzieci i o nic się nie martwcie. PiS hurdurzy, ale to nic przy hurdurzeniu reszty. Zaczynają cię zapraszać do mediów. Na początek lokalna gazeta, lokalne radio, lokalna telewizja. Przychodzi czas na media krajowe. Na każde pytanie odpowiadasz bardzo zwięźle i ogólnie. Od razu przełączasz się na 1000 złotych na dziecko. Ludzie mają o to ogromny ból dupy. No, oprócz coraz większej rzeszy twoich wyborców. Nadchodzą wybory. Organizujesz w każdej mieścinie marsz 1000 złotych na dziecko. Nie tylko mopsy. Teraz wszystko oblepiasz tymi plakatami. Rozkazujesz armii Grażyn wieszać to na balkonach. One to robią, bo w końcu hehe, 1000 złotych. Masz pierwszą całkowicie oddolną kampanię wyborczą. Idziesz na debatę, krzyczysz o złodziejach, krzyczysz o półśrodkach, krzyczysz o 1000 złotych na dziecko. Wyciągasz sobie zza pleców ogromną flagę. Zasłaniasz wszystko, śpiewasz hymn i nią machasz. Zagłuszasz rozmówców. Wyprowadzają cię z telewizji. Na odchodne krzyczysz, by ludzie nie dali się zmanipulować propagandzie. Po wyborach. Wygrałeś. Nawet bardziej niż PiS poprzednio. Udało ci się do Sejmu wprowadzić prawie 300 posłów. W Senacie jeszcze lepiej. Mówisz, że przemówisz do narodu. Wybierasz największy plac. Zjeżdżają się ludzie z całej Polski. Kochają cię. Wielbią. Noszą twoje zdjęcia jak obrazy świętych na Boże Ciało. To jest ten moment. Wchodzisz na mównicę, wznosisz ręce jak papież. Tłum wiwatuje. Bierzesz mikrofon. Jebać roszczeniową hołotę! Tłum wiwatuje, bo jeszcze nie załapało, o co chodzi. Jebać biedę! Wciąż wiwatują, ale myślą, że mówisz o czymś innym niż jest naprawdę. Spierdalajcie! Cisza.
Martwa cisza. Jest tak skondensowana i martwa, jak dżem z martwych płodów. A ty wtykasz w ten dżem nachosa i opierdalasz go na ich oczach. Zapierdalajcie do roboty! Od państwa nie dostaniecie nic. Jesteście jebanymi złodziejami. Socjal jest niemoralny. Podatki to kradzież. Za ruchanie najwyżej AIDS dostaniecie, nie pieniądze. Antynatalizm, kurwy. A tak w ogóle to wami gardzę. Elo. Cisza trwa jeszcze 3 sekundy. Wykorzystujesz je, by sprężystym krokiem opuścić scenę i wejść do wozu opancerzonego. Siedzi w nim Rothbard i Mises. Dobra robota, ziomuś. Chwalą cię. Thanks. Skręcacie sobie blanta. A gdy minęła trzecia sekunda... BUM! Bomba atomowa to nic przy sile pękających w jednej chwili milionów odbytów. Zaczyna się wielka bitwa na ulicach. Z rozstawionych wszędzie głośników puszczasz.
To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas.
Halo? Wojsko? Mamy zamieszki w centrum Warszawy.